Siemanko, siemanko, dzień dobry, witamy nowy dzionek. Jest godzina dziesiąta rano, jesteśmy po pobudce. No co, trzeba coś zjeść i trzeba zasuwać do Ikei, zobaczyć, co tam mają. Ze względu na to, że jesteśmy na samej praktycznie plaży, no to o dziesiątej rano, żeby znaleźć jakieś śniadanie, to jest praktycznie nierealne. Jeszcze w Korei to jest totalnie inaczej, nie ma czegoś takiego jak śniadania, oni to bardziej jedzą to na śniadanie to samo co na obiad. To jest bez różnicy, więc jesteśmy w komercyjnym Starbucksie. Przynajmniej taki widok mają. Drzewa nam zasłaniają wszystko, ale widok jest, tak? <laughs> No oczywiście kanapki straszne, no ale i tak trzeba coś zjeść. Cokolwiek, żeby jakiś cukier wskoczył i żeby trochę lepiej się poczuć. Dobra, trzeba coś zjeść i zasuwamy dalej. Zobaczymy, co dalej tam będzie. No i dobra, jesteśmy po jakimś tam, że tak powiedzieć, śniadaniu. Idziemy teraz do hotelu zrobić check-out, zdać pokój, odebrać kartę kredytową i jedziemy do Ikei, zobaczymy, co tam dla nas mają. Musimy kupić jakiś stolik, przydałoby nam się fotele i tak dalej, ale to zobaczymy. Jeszcze musimy ogarnąć tam stoły. A, i co miałem powiedzieć? Dobra, dwa dni już minęło od e, postu filmu. Tam prosiłem, jak ktoś może, niech zgadnie cenę naszego młynka do kawy ręcznego. Dwie osoby próbowało. Najbliżej osoba była, e, strzeliła dwieście pięćdziesiąt euro. Było to najbliżej. U nas w Korei kosztowało to trzysta osiemdziesiąt euro, euro plus wysyłka. No czterysta euro praktycznie. W Polsce mogą być inne ceny, no tyle to kosztowało u nas. Więc dla osoby, która była najbliżej, o niku Slimak osiem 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 osiem, zapraszam do kontaktu na Instagramie. Wyślij do nas wiadomość. Instagram będzie pod tym filmikiem. I mam małą niespodziankę, wyślę do ciebie. Skontaktuj się, podaj namiary, wyślę ci coś z Korei. Będziesz może zadowolony. <laughs> Mała niespodzianka, ze względu na to, że chciało ci się pofatygować i spróbować odgadać. Dobra, jestem jeszcze trochę zaspany, to śniadanie to takie było, szkoda gadać. Idziemy do hotelu i widzimy się potem. No, jesteśmy w drodze do Ikei. Tak to mniej więcej wygląda. Miasto nad plażą.
요트장 사거리에서 원동 아이씨 방면 좌회전입니다.
Także zobaczmy, co tam mają. O, masakra, miałem odpocząć, a czuję się taki jakiś zmęczony. Nie wiem dlaczego. I dotarliśmy do Ikei. W Ikei nie będę nagrywał, nie będę chodził z kamerą po sklepie. Jesteśmy tu po to, żeby zobaczyć różnego rodzaju fotele właśnie. Bo chcemy wstawić jakieś fajne fotele do środka. Jeszcze nie dziś, ale może za jakieś trzy tygodnie, cztery. Najpierw chcemy wymienić klimatyzację, żeby zrobić więcej miejsca w środku, a potem dostosować do tego fotele. Chcemy zobaczyć kuchnię, stół do baru i takie tam koszyki, jakieś tam krzesła na zewnątrz, może sztuczne kwiatki, jakieś tam różne takiego rodzaju rzeczy, które mamy na uwadze. Pewnie nam zejdzie tu trochę czasu. To pewnie potem zjemy coś w Ikei, to o, może jedzenie pokażę, jak wygląda w Ikei w Korei. I tyle. Dobra, na razie chwila odpoczynku, pięć minut. O kurwa, jestem zajechany po wczorajszym dniu, nie wiem dlaczego. Miałem być wypoczęty, wyrelaksowany, a okazało się, że jestem zmęczony. <laughs> O, nie jest lekkie życie. Ale nikt nie powiedzie, że będzie lekko. Dobra, widzimy się potem gdzieś. No. No i dobra, po schodzeniu trochę tej Ikei, człowiek zgłodniał, czas na przerwę. Trzeba pokazać mniej więcej, jak wygląda jedzenie w Ikei. Tak wygląda kurczak z frytkami. Dodatkowy ryż, nie wiem po co, bez niczego. Nie można nic domówić do ryżu, można sobie tylko ryż wziąć. Jest to bardzo ciekawe zjawisko. I meatballsy szwedzkie, jakiś sernik i jakaś zupka grzybowa. Takie to jedzenie, całkiem spora restauracja. Wszystko wygląda strasznie plastikowo. W ogóle nieapetycznie. No ale co, i tak trzeba coś zjeść. No, nie, nie wyjdziemy teraz i nie będziemy szukać jakiegoś miejsca do zjedzenia, bo jeszcze mamy jedno piętro do obejścia. Także tyle, dobra. Taka to Ikea i jedzenie w Ikei. O, muszę się podzielić doznaniami z tego pysznego szwedzkiego obiadu. O, przepraszam. Więc tak, pierwsze kola wygazowana. Chyba była otwarta dawno temu i gaz uleciał też dawno temu. Więc wyobraźcie sobie, jak smakuje kola wygazowana. Czyli wiecie, frytki. Frytki chyba smażyli wczoraj i zapomnieli je podgrzać. How do you feel to enjoying the this delicious food of Sweden?
They make this yesterday.
<laughs> Uh, they're hiding well with the cheese on the top.
Mm,
Yeah. Mój grillowany kurczaczek normalnie rozpływa się podczas krojenia go widelcem. <laughs> Nie no, jest tak kurwa katastrofalne jedzenie. Najlepsze jest z tego kimchi, które było już zapakowane w plastiku, dostarczone. To jedyne, co można tutaj zjeść. No, a cała reszta, no to co, do hasioka. No jeszcze został mi pyszny serniczek, pysznie wyglądający serniczek. No ale zastanowię się jeszcze trochę, czy chcę go spróbować, czy nie. <laughs> Także jedzenie w Ikei koreańskie w Busan nie za bardzo polecam. Chyba że jesteś naprawdę głodny i musisz coś zjeść, bo ci cukier spadł i musisz zjeść. To mogę polecić, na dole mają hot dogi takie tanie, czy pizzę, to sobie można tam zjeść, to przynajmniej będzie świeżo podgrzane i zrobione. A tak cała reszta tutaj to nie wiem, czy będę się czuł za dobrze, czy zaraz nie będę musiał pójść do ubikacji po prostu. Korzystając z tego pysznego obiadku szwedzkiego. Dobra, idę dalej, bo przynajmniej widok mam o, na parking. <laughs> Piękny parking mają tutaj, tak. Dobra. Ale dotarliśmy na miejscówkę w ogóle. Dziękuję ślicznie za dostarczenie nas tutaj. Już wam pokazuję, jaki tu jest widoczek w ogóle. Ale masakra. Och, kamera może nie odzwierciedla tego dokładnie, ale na żywo wygląda to niesamowicie. Robi wrażenie na maksa. Jakby ten most widać. Tak mniej więcej wygląda trochę Busan. Nie wiem, jak to mam pokazać. Ach. O, nasz samochód zawalony z Ikei, stół kupiony, następne krzesełko. Byliśmy z wizytą u zaprzyjaźnionego Monka z Polski, który żyje tu w Korei, jak dobrze pamiętam, ze trzydzieści lat chyba już, który nas oprowadzi po świątyni. Naprawdę niesamowita świątynia. W ogóle musieliśmy przyjechać przez taką bazę wojskową, żeby tam dotrzeć, co było <laughs> też bardzo w ogóle niesamowite doświadczenie w życiu. Kupiliśmy domowo parzonej herbatki zrobione bardzo dobrze, który nam pokazał też bardzo fajną e, kawiarnię, gdzie naprawdę robią bardzo dobrą kawę.
Wiem, tylko można się uczyć od takich. Bardzo fajnie, na pewno tam wrócimy. A teraz jedziemy do jeszcze jednej kawiarni, którą już poznaliśmy tego właściciela tej kawiarni, ale, y, który nas odwiedził wcześniej, parę miesięcy temu bodajże, ale teraz jedziemy do niego zobaczyć, jak jego kawiarnia wygląda. No ale jego kawiarnia to jest popularna w Busan, to jest duże miejsce. To my przy nim to jesteśmy taka mrówka w ogóle jak przy człowieku, czyli nieznaczący. <laughs> Także jedziemy do niego na kawę, zobaczymy. I tak to Busan.
So we are.
I dotarliśmy na miejsce. Idziemy zobaczyć. To jest ten budynek, gdzie tu jest ta kawiarnia. Lecimy dalej. Ha! Całkiem spory budynek. <laughs> Co za widok. Ajajaj. No, fajnie by było prowadzić taką miejscówkę. Mieć kawiarnię, restaurację, lekcje nurkowania, jet ski w ogóle i swoje jachty. No, może w przyszłości. Jeszcze nie teraz. <laughs> Ale przy ciężkiej, intensywnej, wytrwałej pracy, czemu nie? Za dziesięć lat może tak wszystko też należeć do mnie i wyglądać. <laughs> Ale fajnie, bez kitu. <laughs> Płótna z kawy.
He was also painting of the meat, of the meat, but you know, the restaurant is gone, you know, so. <laughs>
Kurde. Wszystko malowane przez studentów młodych, młodych artystów z Busan. Bardzo fajna tematyka. Płótna z kawy zrobione i wszystko pomalowane w kawę. No, całe te wszystkie pięć pięter. Klatka schodowa zrobiona. Niesamowite wrażenie robi. A teraz spójrzcie na sprzęt audio, jaki mają. To jest po prostu urwanie głowy. To są głośniki takie. Takie kiedyś głośniki były w teatrach, w kinach w ogóle. Taki jeden głośnik kosztuje sto tysięcy dolarów. A to są głośniki, które kosztują trzydzieści tysięcy dolarów. Cały system audio jest po prostu masakra. Co oni tu mają.
A teraz czas na jacht. <laughs> Idziemy zobaczyć jacht. <laughs> Aha, to jest nasza miejscówka do posiadówki. <laughs>
Yeah, for you know, like two people make love is enough.
How you feel? Did you feel as a rich? <laughs> Ciekawe uczucie, naprawdę. Jeszcze chyba nigdy nie pływałem jachtem, ale może jeszcze kiedyś będzie nie jedna taka okazja. Taki widok z jachtu. A ten właśnie cały budynek to jest właśnie tego właściciela. Tam na górze jest restauracja, kawiarnia, na dole szkoła pływania, nurkowania. A tu nasz guide, który nam wszystko pokazuje i opisuje, jak to wygląda. Ale wypas, no takiego dnia się nie spodziewałem. <laughs> No i dobra, dzień nam się zakończył. Tak to nam się kończy dzień, muszę to zakończyć, pożegnać. Mieliśmy naprawdę wspaniały dzisiaj dzień. Dziękuję za gorące przyjęcie, za pokazanie nam naprawdę fajnych miejsc. I naprawdę doceniam to, jestem tak szczęśliwy dzisiaj. Takie tam się przydarzyło w ogóle coś wspaniałego, że nie jestem w stanie tego opisać na chwilę obecną. Muszę pójść do domu, uspokoić się, jutro może opowiem. Dziękuję za wszystko i do następnego. Filmik taki trochę urywany, bo niestety nie chciałem za bardzo nagrywać, bo bym nagrywaniem stracił przyjemność skorzystania z tego momentu po prostu. Więc wolałem cieszyć się chwilą, jaką tam spędzam. I po prostu było super. Dziękuję ślicznie i do następnego.